Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Ja jestem Dominik. Dzisiaj jest niezwykle ważny dzień dla graczy, ponieważ jest pierwszy dzień, piątek, Poznań Game Arena 2016. Targi trwają 3 dni, od piątku do niedzieli. Aby być na targach w piątek, trzeba było zabulić 120 zł za bilet VIP. W sobotę kosztowało 25, w niedzielę 20 zł. Organizatorzy zapowiadali, że w piątek będzie bardzo mało osób i będzie można pograć na wszystkim bez żadnych kolejek. Mam nadzieję, że tak będzie. Ja akurat te 100 bilet VIP wygrałem w konkursie. No ale zobaczymy, czy tak będzie, czy rzeczywiście pogram sobie na wszystkim bez kolejki. Zapraszam do relacji. Pierwszym znajdujący się na liście najciekawszych stanowisk jest stanowisko MSI. To, że ono jest pierwsze, nie oznacza, że jest najlepsze. Po prostu jest świetne. Jak dla mnie jest tutaj bardzo dużo stanowisk do grania. Tutaj z tej strony robię pauzę. Dobra, po drugiej stronie ścianki na stanowisku MSI jest również bardzo dużo Overwatcha, jest Counter Strike, jest VR, są youtuberzy. To jest naprawdę bardzo dobrze, po prostu jest świetne, no po prostu jest wielkie i świetne. Mam nadzieję, że mnie słychać. Kolejnym bardzo dobrym, naprawdę bardzo pięknym stanowiskiem jest stanowisko Playa, które jest taką jedną wielką klatką. Jest to zresztą bardzo duże stanowisko. Można tam pograć, można tam w HTC Vive'a pograć. Naprawdę wisi się w powietrzu, w grze się lata. Jeszcze wiatr wieje w twarz, naprawdę są to niesamowite wrażenia. Oraz jeszcze można sobie zrobić zarąbistą fotkę 3D. Ja mam dwie takie fotki i zaraz Wam pokażę to wszystko. To jest naprawdę przepiękne. Co jeszcze jest bardzo ciekawe na stanowisku Playa, tutaj od górnego piętra jest taka fajna zjeżdżalna na dolne piętro i to po prostu jest świetne.
Na stanowisku Xboxa co prawda nie ma żadnych konkursów i w ogóle żadnych prowadzących, ale po prostu jest od cholery Xboxów. Zwróćcie uwagę, że te Xboxy po prostu ciągną się w nieskończoność. Kolejnym jednym z ciekawszych stanowisk jest stanowisko Twitcha. O, tutaj widać Twitch, który naprawdę pobił rekordy w ilości zajętego miejsca. Tutaj można pograć, tutaj można odpocząć, są takie fajne foteliki, tutaj można znów pograć. Tutaj nie wiem, co tu się dzieje, bo są cztery jakieś siedzenia i jeden monitor, ale to jest najważniejsze, scena z bardzo dużym monitorem, ekranem to znaczy, i jeszcze większa scena, tu naprawdę bardzo dużo się dzieje.
To już jest koniec części pierwszej mojej relacji z targów poznańskich. W tej części było stosunkowo dużo gadania, a mało pokazałem stanowisk. Natomiast w drugiej części będzie mniej gadania, a więcej pokazywania naprawdę bardzo dobrze przygotowanych stanowisk. W drugiej części zobaczycie również aż 101 bardzo dobrze przygotowanych cosplayów, bo tyle akurat osób udało mi się uchwycić aparatem. Zapraszam do skomentowania tego filmu oraz do zasubskrybowania mojego kanału, abyś był z filmami na bieżąco.